Dowiedziałam się o olbrzymich przede wszystkim możliwościach.
E, tak, mnie jak najbardziej przekonały.
Promocja zawodu pielęgniarki i położnej powinna odbywać się w szkołach właśnie takich jak ta.
Naprawdę słuchali nas i chcieli się dowiedzieć czegoś ciekawego.
Przedstawiciele Okręgowej Izby Pielęgniarek i Położnych w Słupsku przybyli do Miastka, a właściwie do Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych. Dlaczego tu jesteśmy?
Bo między innymi tu jest nasza przyszłość.
Dokładnie tak. Zostaliśmy poproszeni, aby pokazać uczennicom i uczniom, jak ciekawym i fascynującym wyborem zawodowym może być wybór pielęgniarstwa bądź położnictwa.
Promocja zawodu pielęgniarki i położnej powinna odbywać się w szkołach właśnie takich jak ta. Tylko tu uda nam się zbudować potencjał kadrowy i to właśnie pokazaliśmy naszym przyszłym koleżankom i kolegom.
Przede wszystkim zabraliśmy ze sobą wspaniałe studentki położnictwa Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku, które teraz opowiedzą Wam o dzisiejszym spotkaniu.
Uczniom liceum przekazaliśmy między innymi wiedzę na temat zawodu pielęgniarki i położnej, ich kompetencji, e, drogi do otrzymania prawa wykonywania zawodu oraz rozpoczęcia pracy, możliwości zawodowych oraz e, informacje, dlaczego warto studiować na Uniwersytecie Pomorskim w Słupsku.
Uważam, że jest to wdzięczny zawód. Przyjęcie takiego noworodka, pomoc kobiecie w przejściu przez ten poród. Jak możemy przekazać go mamie i zobaczyć radość na jej twarzy, to jest coś po prostu pięknego.
Mnie do rozpoczęcia tego kierunku, jakim jest położnictwo, przekonało to, że są właśnie możliwości rozwoju, również możliwości późniejszej pracy, nie tylko i wyłącznie właśnie w szpitalach, ale również pracy dydaktycznej na uniwersytetach, ale również na neonatologii, oddziale patologii ciąży oraz na oddziałach ginekologicznych. Mamy możliwości rozwoju swoich kompetencji, umiejętności, również nasze wynagrodzenia zostają coraz bardziej zauważone. Na tym spotkaniu spodobało mi się zainteresowanie wśród młodzieży. Młodzież była bardzo zainteresowana, zadawała pytania, naprawdę słuchali nas i chcieli się dowiedzieć czegoś ciekawego i poznać nasze spostrzeżenia na temat samego kierunku, jak i studiowania na Uniwersytecie Pomorskim w Słupsku.
Podczas spotkania dowiedziałam się o olbrzymich przede wszystkim możliwościach, jakie proponuje i sam zawód, położnictwo i pielęgniarstwo, ale również y, uniwersytet, tak? Nie zdawałam sobie wcześniej sprawy z tego, jakie sprzęty posiada uczelnia, y, jakie proponuje świadczenia. Moim zdaniem jest to naprawdę dobry, dobry kierunek.
E, tak, mnie jak najbardziej przekonały. Też miałam dużo pytań, bo e, miałam w głowie e, Akademię Pomorską i bardzo się cieszę, że mogłyśmy uczestniczyć w takim spotkaniu, bo wiele moich wątpliwości rozwiały i myślę, że to jak najbardziej jest bardzo dobra szkoła.
Natomiast my, jako osoby doświadczone zawodowo i samorządowo, pokazaliśmy umiejętności, niektóre umiejętności w zawodzie pielęgniarki, pielęgniarza, położnej, położnego.
Nasi uczniowie mieli dzisiaj szczególną okazję zaznajomienia się z zawodami pielęgniarz, pielęgniarka, położny, położna. Jako dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Technicznych w Miastku cieszę się, że, że uczniowie, przyszli maturzyści mieli podczas tego spotkania możliwość zaznajomienia się i zaplanowania swojej dalszej kariery. Jeżeli wybiorą zawód okołomedyczny albo też pielęgniarstwo i położnictwo, to wszystkim nam wyjdzie na zdrowie.
A zdrowie jest bezcenne, tak jak chwile spędzone z młodymi ludźmi, którzy zainspirowali nas do dalszej wytężonej pracy. Do zobaczenia.